Dzień dobry. Chciałabym powiedzieć, dlaczego zdecydowałam się na dołączenie do programu Reset. Od dłuższego czasu jestem studentką Akademii Sylwii Kornas. Akademii, która pomogła mi przejść bardzo trudny okres. Nie tylko biznesowo, ale również personalnie. Przez ostatnie sześć lat mnie i moją rodzinę dotknęła bardzo poważna choroba mojego męża. Stwardnienie zanikowe boczne. Choroba, która nie ma żadnej terapii, ani żadnej szansy. Choroba, która skończyła się jego śmiercią półtora roku temu i pogrzebem w szóstym, w szóstym rocznicę naszej, e, naszego ślubu. Akademia pomogła mi się przygotować na to odejście. Akademia pomogła mi również podnieść mój biznes i osiągnąć cele biznesowe. Ale gdzieś tam w środku czułam, że jestem zagubiona, zblokowana. Gdzieś tam utknęłam. Gdzieś tam odłożyłam siebie na półkę. Na tak długo, że przestałam wiedzieć do końca, kim jestem. I z taką intencją właśnie weszłam do, do resetu, że odnajdę siebie. A odnalazłam zdecydowanie więcej. Te trzydzieści dni tego programu, który nie sądziłam, że będzie tak łatwy i tak prosty i tak szybki, dał mi nowe życie. Pozwolił mi w końcu przestać czekać na pozwolenie innych. Pozwolił mi zrozumieć siebie. Pozwolił mi również zrozumieć to, czego doświadczyłam i dlaczego reagowałam w taki sposób, a nie inny. Dziś wiem, kim jestem. Dziś jestem z siebie dumna. Dziś wiem też, ile osiągnęłam w swoim życiu. I nikt nie musi mi tego mówić. Ja to po prostu już wiem i czuję. Reset dał mi nowe życie. Reset e, przygotował mnie na nowe życie. Na życie w wolności, w miłości do siebie, w akceptacji siebie, w zbudowaniu własnej wartości na silnych fundamentach, na pozwoleniu sobie na życie, na radość, na wolność.
Coś, co jest bezcenne. Na lekkość życia, na zaufanie, na zrozumienie, na patrzenie na jutro z ekscytacją i oczekiwaniem. Naprawdę polecam ten program. To jest tylko trzydzieści dni i aż trzydzieści dni, które zmieniają życie.